Siema, tu flaveron i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Survival. Znaczy, <laughs> Minecraft Skyblock, co ja gadam. A więc tak, e, teraz pewnie każdy, kogo ostatnio nie było na streamie, e, totalnie nie wie, co się dzieje, no bo tak, mam te wszystkie bloki, mega koz-, e, kozacką koblarkę, mob grinder, cały dertowy set, totem nieumierania i te wszystkie kozackie ity oraz pro kill-off, który ma y, wydajność sześćdziesiąt i niezniszczalność czterdzieści. Za chwilę wam to wszystko opowiem, co tu się właśnie stało, dlaczego mam takie przekozackie ity, no i jak to się po prostu stało. W sumie nie, ci co byli na streamie to wiedzą, ale powiem to tym, jakby których nie było na streamie, no. <laughs> Ale najpierw, zanim zrobię to, oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli jesteście nowi, to sobie dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. Ale jeszcze na początku, zanim wam to opowiem, oprowadzę was po tej wyspie, bo jeszcze nie pokazywałem, jak jest ten, jej, czy tych nowych rzeczy. Po pierwsze, przekozacka farma kobla, tym prokillofem to jedno kliknięcie i pyk. M-, mogę sobie po prostu zostawić kompa i jakby przy, e, coś na przycisku położonego i to cały czas będzie mi się zbierało. Tutaj mam skrzy-, skrzyneczkę z tym. No i pięknie. Mamy też już nether. Chodzimy. Jeszcze tego nie mamy endu, no bo jakby nie chciała mi się ten, e, Blaze Rodów, e, szukać, to musimy sobie kupić chyba, bo tu nigdzie nie ma spawnera. Chociaż może jest, nie wiadomo, nie wiem. Tutaj jest właśnie, e, portal do endu. Brakuje raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, e, tych, tych, tych perełek. <laughs> No i tak, e, dobra, teraz opowiem wam, jak to wszystko się stało. Więc tak, ostatnio na streamie, gdzieś w połowie po prostu, e, mój kolega, czyli Radek, którego, który też jest często na streamach, no i ogólnie w kom-, komentarzach też jest częsty, no i patrzcie. Na początku przyszedł do mnie i tam, e, chciałem, żeby na chwilę pożyczył mi kilof, żebym sobie diamenty rozkopał, bo miałem te, e, złoże diamentów, żeby dał mi na chwilę kilof z fortuną, żebym sobie rozkopał. Dał mi i do tego dał mi jeszcze masę pereł, które sprzedałem. A jeszcze zapomniałem wam pokazać mój ten, e, sklep. Ma trzydzieści trzy tysiące monet, więc... <laughs> E, no i sprzedałem te perły. Później zaczął dawać mi jeszcze inne rzeczy. Mm, e, no ja to mówię, mówię w dużym skrócie, bo to mniej więcej z godzinę trwało. Potem właśnie da-, za-, zaczął dawać mi jeszcze lepsze rzeczy. Potem właśnie te bloki i itemy. Potem jeszcze lepsze itemy. Aż na samym końcu stwierdził, że już, y, no, on już cza-, y, prawie w ogóle nie gra na tym skyblocku, więc dał mi wszystkie swoje itemy. To są właśnie jego itemy, które mi dał, więc jeszcze raz ci mega dziękuję, Radek. No i tak, y, to też jest wszystko i dzięki temu, że to mam, zobaczcie, który mam level wyspy. Właśnie takie cenne bloki dają mega dużo expa. Czekajcie. O. S-, y, y, sto dwudziesty pierwszy level, <laughs> no. Troszeczkę to jest. No i ogólnie mam już wyspę rozszerzoną maksymalnie. Żeby rozszerzyć ją bardziej, potrzebuję dwusetnego levela, a do tego po prostu muszę mieć więcej bloków. Plus jeszcze właśnie to jest ten mob grinder, który zbudowałem. A on mi tu troszeczkę farmi tych rzeczy do sprzedawania. Fajnie. Na razie tyle mi wyfarmił. Nie jest to dużo, ale też zawsze coś. Tu mam, e, spawnery z zwierzętami, które też mi dał. I ogólnie te zwierzęta mogą się na mnie wkurzyć, jak jest ich kilka. No właśnie, i mnie bić. <laughs> Więc no. Tu mam też pandy, które nie wiem czemu nie chcą się rozmnażać, ale to już nieważne.
Wow, naprawdę. To było kozacko na tym streamie, więc to nie był ten, niech żałuje. <clears throat> Bo działo się bardzo dużo. No i co tu jeszcze mogę wam powiedzieć? Bo, a, jeszcze mam tutaj dwa shulker boxy. Wszystko od Racka. Jeszcze raz ci mega, mega dziękuję. Wiecie, od razu jeszcze wezmę to, bo to już się zapchało. Dobra, już nie mam miejsca, to gdziekolwiek to odłożę, potem się może posprzedaję. Naprawdę, wow, tu jeszcze jest ten yy, Debris. Wow. Jeszcze raz ci mega dziękuję. Dobra. No to czekaj, no to to by było chyba na tyle. Dzisiaj taki krótki odcinek, w którym tylko chciałem wam opowiedzieć, co się stało, że jestem tak bogaty na Skyblocku. Czekajcie, to sprawdzę. Mm. Czekajcie. Yy... Nie. Bo wiem, że ktoś tam mi mówił, że teraz mam pod względem poziomu wyspy tam dziewiątą wyspę na serwerze, ale nie wiem, jak to sprawdzić. Więc nie wiem, czy po prostu ten, mówię tak po prostu, czy to sprawdza. No i dobra, w sumie to co mogę jeszcze wam powiedzieć? W sumie nic. W sumie nic nie mogę wam już dzisiaj powiedzieć, nic już takiego zrobić nie możemy. A jeszcze w sumie dobra, mogę wam powiedzieć tak. Tutaj to zrobiłem... E, o, te rzeczy tutaj zrobiłem, jeszcze to było łóżko, po to, żeby ten zrobić, e, jeszcze zanim dostałem te ity, żeby zrobić misję e, gospodarz i dostałem właśnie za to diamenty, od których to wszystko się zaczęło. <laughs> Czekajcie, w ogóle pokażę wam, jakie teraz dostałem zadania. Bo już mam kolejny poziom zadań. Mm, to jest ten pierwszy. Już wszystko jest zrobione praktycznie, tylko oprócz mini farmera i zduństwa to sobie zrobię kiedy indziej. I tutaj to... Yy, nie mam? Myślałem, że tu mam, dobra, nieważne. Myślałem, a jest ukończone, dobra, to nie wiem, dlaczego się nie świeci. A bo <laughs> dobra, bo główka nie może być zenchantowana, no właśnie. Cukrowiec, to się zrobi, to się zrobi, to są na razie dosyć łatwe wyzwania, które się w najbliższym czasie zrobi. No i tak, w sumie nie mam o czym mówić. No, po prostu chciałem wam opowiedzieć, jakim sposobem zostałem aż tak bogaty. Powtarzam. <clears throat> No i mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. A jeżeli jesteście nowi, to sobie klikam dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. No i nara!